Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Proszę Państwa, nawet nie zdają sobie Państwo sprawy z tej łaski, jaką jest nawiedzenie tego kościoła, tej parafii przez pogromicielkę zarazy. Proszę Państwa, Matka Boża Łaskawa jest słynna w całej Europie od 1410 roku, bo wtedy po raz pierwszy pokazała swoją moc. I zanim opowiem o historii tego warszawskiego obrazu, muszę opowiedzieć o tym, co się wydarzyło w 1410 roku. Otóż pandemia cholery, jaka panowała w Italii, spowodowała, że na 10 osób tylko jedna przeżyła. Pandemia rozszerzyła się w prowincji, wyszła z prowincji Emilia-Romagna i kiedy doszła do miasta Faenza, wiadomo było, że ludność tego miasta zostanie straszliwie zdziesiątkowana. Pewna pobożna niewiasta, Joanna Acostumis, udała się do kościoła Dominikanów i tam, klęcząc przed ołtarzem, błagała Boga Ojca przez orędownictwo Matki Bożej o ratunek, o łaskę uratowania nie tylko własnej rodziny, ale również uratowania całej miejscowości miasta Faenza. I kiedy Joanna błagała ze łzami w oczach Boga o zatrzymanie, wstrzymanie tej pandemii, stanęła przed nią Bogu Rodzica i stanęła tak, jak ją tutaj Państwo widzą na tym obrazie. Miała na sobie granatowy, szeroko rozpostarty płaszcz, w ręku miała złamane strzały i odezwała się tymi słowy do Joanny. Powiedziała: córko, tak jak widzisz połamane strzały w moich dłoniach, ja skruszę strzały zarazy, ale pod pewnym warunkiem. I tym warunkiem była trzykrotna procesja błagalno-pokutna wokół murów miasta. Joanna, obecnie błogosławiona Joanna Kostumis, pobiegła do biskupa i przedstawiła prośbę Maryi. Proszę Państwa, po 3 dniach, w czasie których Naród, lud Faenzy błagał Maryję o łaskę powstrzymania zarazy. Nikt więcej ani w Faenzy, ani w prowincji Emilia-Romania z powodu zarazy nie umarł. A skąd my o tym wiemy? Otóż cholera pozostawiała na ciałach osób zmarłych czarne plamy, więc nie było wątpliwości, że jeżeli ktoś umierał, a na ciele nie miał owych plam, to zmarł z innych przyczyn, nie z powodu pandemii. Proszę Państwa, od tej chwili Maryja Łaskawa stała się znana w Europie, ale po 240 latach cud się powtórzył. Znowu była epidemia cholery i znowu lud Faenzy błagał Maryję podczas trzech procesji pokutno-błagalnych i znowu zaraza nagle wygasła. Już wtedy były wydane przepisy papieskie dotyczące koronacji obrazu. Te przepisy mówiły o tym, że obraz musi, ten, o którym będzie się mówiło, że jest cudownym obrazem, musi się charakteryzować wieloletnim kultem i przebadanymi oficjalnie uzdrowieniami. Po prostu proces kanoniczny był tutaj niezbędny. I podczas tego drugiej pandemii dokonano sporządzono taką dokumentację i na jej podstawie w 1630 roku obraz Maryi Łaskawej został koronowany. Proszę Państwa, teraz odpowiedź na pytanie, w jaki sposób ten obraz znalazł się w Polsce. No i tutaj historia jest zupełnie niesamowita, bo kto by przypuszczał, że nasz król Władysław IV sprowadzi do Polski włoskich nauczycieli dla polskich dzieci. Otóż tak się rzeczywiście stało, bo Władysław IV chciał podnieść poziom oświaty w Polsce. Na pewno Państwo się zapytają, no ale co to w Polsce nie było nauczycieli, że trzeba było aż z Rzymu ściągać włoskich nauczycieli, bariera językowa, musieli się nauczyciele najpierw uczyć języka polskiego. Tak, to prawda, mieliśmy nauczycieli, ale sposób nauczania był taki sam jak w całej Europie. To znaczy, przez pierwsze lata dzieciaki uczyły się łaciny w mowie i piśmie i dopiero po opanowaniu tego języka Poznawały przedmioty matematykę, geografię, historię. Tak więc nauka trwała wiele lat, no i siłą rzeczy była możliwa tylko dla dzieciaków z bardzo bogatych rodzin. A Władysław IV dowiedział się, że późniejszy święty Józef Kalasancjusz otworzył w Rzymie zupełnie nowatorskie szkoły. Ta nowość polegała na tym, że nauka była wykładana w języku narodowym, a więc we Włoszech po włosku, w Czechach po czesku, a w Polsce po polsku. Drugą nowością było to, że szkoła była bezpłatna. I co więcej, dzieciaki miały do dyspozycji bezpłatny konwikt, czyli jakbyśmy dzisiaj powiedzieli internat. A więc nawet dzieci z bardzo odległych wiosek, z zaniedbanych zakątków Italii, Czech czy Rzeczpospolitej mogły się uczyć, bo to wszystko było dostępne. Tak więc święty Józef Kalasancjusz na zaproszenie naszego króla wysłał do Warszawy księdza Hiacynta Orsellego. Ksiądz Orselli, jadąc do Warszawy, nawiedził po drodze Częstochowę i był dosłownie w szoku. Skąd o tym wiemy? No bo spotkanie z Matką Bożą Częstochowską opisał w zachowanym do dzisiaj liście. Był pod wielkim wrażeniem, że tak wielki kult jest tego obrazu i postanowił, że po przyjeździe do Warszawy znajdzie jakiś niesłychanie czczony i uwielbiany wizerunek Bogu Rodzicy i uczyni go wizerunkiem patronalnym swoich szkół. No i tutaj wielkie rozczarowanie, bo w Warszawie takiego wizerunku nie znalazł. Ale nie załamał się, tylko wyciągnął z pugilaresu wizerunek Matki Bożej Łaskawej, ponieważ pochodził z przysiłka Brindisi, które było nieopodal Faenzy, i wizerunek Matki Bożej pogromicielki zarazy, bo tak była tytułowana w całej Europie, Matka Boża Łaskawa, pogromicielka zarazy. Ten wizerunek dał malarzowi z pochodzenia Włochowi, który dla dworu królewskiego wykonywał różne prace i tak powstał ten wizerunek. Tutaj mamy jego replikę 1 do 1, a więc Obraz jest bardzo duży i bardzo odbiegał od poziomu malarstwa sarmackiego, więc od razu został przez warszawian pokochany. Proszę Państwa, w ubiegłym roku mieliśmy 370. rocznicę intronizacji obrazu Matki Bożej Łaskawej w kościele przy ulicy Długiej. Obecnie jest to katedra polowa, ongiś był to właśnie kościół pijarów. Proszę Państwa, warszawianie od razu pokochali ten obraz. Niestety ta replika, którą Państwo widzą, powstała 50 lat temu, kiedy jeszcze nie była dokonana konserwacja obrazu. Wobec czego brat Podsiadły tak dyskretnie, znaczy tak może nie dyskretnie, ale tak ogólnie potraktował oblicze Matki Bożej, bo wtedy, 50 lat temu, było ono bardzo zeszpecone, nieudolnie dokonaną konserwację przez konserwatora amatora. W książce o tym szerzej piszę. Właśnie chciałabym powiedzieć, że jestem razem z księdzem Bartnikiem autorką książki, która dostała Nagrodę Historyków Polskich, ponieważ nikt przed nami wcześniej tych wszystkich zdarzeń związanych z Matką Bożą, a tych zdarzeń było bardzo wiele. Ja się skupię na pandemii, ale już nadmienię, że Matka Boża dwukrotnie ukazała się publicznie bolszewikom w 1920 roku podczas Bitwy Warszawskiej. Jej ukazanie się było odpowiedzią na prośby dwóch żertw ofiarnych, na prośby dwóch mężczyzn, którzy ofiarowali swoje życie za ocalenie suwerenności Polski. Mam na myśli księdza Ignacego Skorupkę i porucznika Pogonowskiego. Nie powiem także, bo nie zdążę, o tym, jak Matka Boża usiłowała ocalić Warszawę od skutków Powstania Warszawskiego. Na 16 miesięcy wcześniej objawiała się w Warszawie na Siekierkach i usiłowała do tego zrywu nie dopuścić. Również usiłowała nie dopuścić do stanu wojennego. Też postawiła pewne warunki, które niestety nie zostały spełnione i ten stan wojenny został ogłoszony.
Każda łaska wymaga ofiary, wymaga posłuchania się Boga, tak jak Faency posłuchał się biskup, posłuchał się naród. Dwukrotnie tam zaraza, straszliwa epidemia została powstrzymana. Tak również została powstrzymana epidemia na terenie Mazowsza. I w tym roku obchodzimy 370. rocznicę tego pierwszego cudu nad Wisłą. Tak jak powiedziałam, obraz był uroczyście intronizowany 24 marca przed 370 laty. Od razu warszawianie pokochali Maryję Łaskawą. Tutaj jak gdyby nie widzimy w pełni tej przecudnej twarzy, tego oblicza, z którego emanuje wielka łaskawość, dobroć. W każdym razie Warszawa uciekała się przychodziła przed ołtarz Maryi Łaskawej w kościele Pijarów na Długiej. Ale proszę Państwa, po roku zaraza, którą przywlekli kozacy na rubieże Polski, dotarła do Mazowsza. I padł straszliwy strach, przerażenie nie tylko na mieszkańców, ale rajcy byli po prostu zdruzgotani. Dlaczego? Proszę Państwa, w dawnych czasach nie było żadnych leków, zresztą znamy to i dzisiaj. Tak więc jedynym środkiem, kiedy wybuchała epidemia, środkiem pomocniczym był tęgi ocet, jak piszą historycy, czyli ocet o wysokim stężeniu, którym przemywano ręce, usta, myto ściany, podłogi w domach, gdzie ktoś zmarł z powodu epidemii. Drugim środkiem było kadzidło i ten środek przeszedł do przysłowia ludowego jako jak umarłemu kadzidło, bo ani ocet, tęgi ocet, ani kadzidło nie było w stanie zmienić sytuacji osoby chorej.
Problem Warszawy polegał na tym, że Warszawa dopiero od 3 lat była stolicą Polski. To przeniesienie stolicy Polski z Krakowa do Warszawy spowodowało nieprawdopodobne przeludnienie. Zobaczmy, Kraków jest rozłożony szeroko, ma ogromny rynek, mnóstwo jest kamienic, a Warszawa to Warszawka. Tylko 11 hektarów powierzchni. Wiemy, domy budowano na małej podstawie, bardzo wysokie, żeby jak największa liczba ludzi się pomieściła. A przecież po ogłoszeniu Warszawy stolicą przybyli tutaj władze, przybyły władze wojskowe, kościelne. No, miasto było przeludnione, pękało w szwach. Ulica Świętojańska, która jest główną arterią Starówki, proszę Państwa, z trudem się tam dwa samochody miną, a przecież przejeżdżały tą główną arterią powozy, przejeżdżali konni, przybywali ambasadorowie, posłowie. Proszę Państwa, ruch był nieprawdopodobny. W całej Europie był taki zwyczaj, że w momencie, kiedy wybuchała pandemia, zamykano bramy miasta. Tych bram zawsze było 5, na pamiątkę 5 ran Chrystusowych. I proszę Państwa, nikt z zewnątrz nie mógł wejść do miasta tak długo, jak długo trwała kwarantanna. Dopiero po kwarantannie taka osoba mogła wejść na teren miasta, a w Warszawie to było niemożliwe. Dlaczego? Dlatego, proszę Państwa, że targi, czyli frety, znajdowały się poza murami miasta. Tak więc zamknięcie bram oznaczałoby ni mniej, ni więcej tylko śmierć głodową mieszkańców. Na pewno Państwo się zastanawiają, no dlaczego? Przecież rynek warszawski jest taki wielki. Tak, to się zgadza, ale po wojnie drugiej światowej, ponieważ został zburzony ratusz, który zajmował środek tego rynku i po prostu ta przestrzeń była naprawdę bardzo ograniczona.
Tak więc sytuacja była podobna do tej, której doświadczyła Joanna Kostumis w 1410 roku. No i ratunek przyszedł ze strony księdza Orsellego. Udał się ksiądz Hiacynt do magistratu i zaproponował, że wyjmie z ołtarza obraz Maryi Łaskawej i dokona trzykrotnej procesji wzdłuż murów miasta, aby wybłagać u Maryi łaskę zatrzymania zarazy. Rzeczywiście procesje się odbyły. Maryja była proszona, błagana, aby płaszczem swej opieki uniemożliwiła wejście zarazie do Warszawy. Proszę Państwa, we Włoszech to już wiadomo było, że Maryja Łaskawa jest pogromicielką zarazy, ale my znaczy ja jestem warszawianką, dlatego mówię my, warszawiacy przekonali się o jej niezwykłej mocy właśnie 370 lat temu. W rok po intronizacji obrazu Maryja dokonała pierwszego cudu nad Wisłą. Proszę Państwa, no my jesteśmy bardziej sceptyczni, żyjemy w takich oświeconych czasach, więc moglibyśmy się zastanawiać, czy był to cud, czy nie był to cud, ale zarówno burmistrz, rajcy, jak i mieszkańcy doskonale wiedzieli, komu zawdzięczają to ocalenie i dlatego ufundowano, magistrat ufundował koronę wotywną. Nie mogła to być koronacja, bo przecież obraz miał dopiero rok. Wotywną koronę, która zakryła tą niefortunną koronę Wasala, tą koronetkę, diadem Wasala. Całą tą historię opisuję w książce, tutaj nie mam czasu na takie interesujące historyczne szczegóły. W każdym razie Maryja otrzymała dowód materialny dziękczynienia ludu, otrzymała wotywną królewską koronę, czyli ośmiobłękową, zwieńczoną małym globem ziemskim z krzyżem. Ale to nie wszystko.
Rajcowie dokonali czegoś, co, proszę Państwa, zaowocowało cudem nad Wisłą II, czyli rokiem 1920, pogonieniem bolszewików spod bram Warszawy. Już to tłumaczę, bo to wszystko brzmi bardzo enigmatycznie, już wyjaśniam. Magistrat nie tylko ofiarował ową obłękową koronę królewską Maryi, ale obrał ją patronką Warszawy, patronką stolicy Polski i również strażniczką Polski. To jest dla nas coś niebywałego. Dlaczego? Dlatego, że Maryja królową Polski zostanie obrana dopiero 3 lata później przez Jana Kazimierza. Odbędzie się uroczystość we Lwowie, ale trzeba powiedzieć szczerze, że to obranie Matki Bożej było absolutnie niedobrowolne. Za sekundkę wrócę do tego tematu. Tutaj chcę powiedzieć, że Maryja Łaskawa w tym wizerunku była pierwszą Madonną, która otrzymała tytuł dotyczący całej Polski. Bo jak mówię, królową zostanie 3 lata później. I na podstawie tego umocowania, używam takiego terminu prawniczego, Maryja będzie nas broniła w 1920 roku. Bo gdyby była tylko patronką Warszawy, ocaliłaby Warszawę. A co z resztą Polski? Co z naszą suwerennością? Ten tytuł umożliwił Maryi właśnie ten nieprawdopodobny cud, jedyny taki na świecie, publicznego, dwukrotnego zjawienia się Bogu Rodzicy bolszewikom. Najlepsze świadectwo na ten temat dał marszałek Piłsudski, który wizytując tę ziemię, tą ziemię, bo to Ossów, Wólka Radzymińska, skąd uciekła 72. Armia Bolszewicka na widok Bogu Rodzicy, napisał w swoim dzienniku tak: czy to sen, czy to jawa, czy ja jestem w jakiejś zaczarowanej bajce? Gdzie jest 72. bolszewicka armia?
Świadczą o niej porzucone armaty, porzucone działa, zabite konie, porzucone wozy, ale gdzie są żołnierze? A chłopi zatrzymywali mój automobil i mówili, że bolszewiki uciekali na wszystkie strony. Oczywiście przed kim uciekali? Nie przed chłopcami mniejszymi od swoich karabinów, czyli przed broniącą Warszawę armią, Legią Akademicką, gdzie gimnazjaliści byli żołnierzami, może nie byli tylko, no, starali się być żołnierzami, bo przecież ich szkolenie było tylko dwudniowe w fachu żołnierskim. Uciekali przed Bożą Macierją, przed Bożą Macierją, która brasała puli. Bolszewicy widzieli, że Matka Boża odbijała ich pociski. Było to w Wólce Radzymińskiej 15 sierpnia, inaczej było 14 w Osowie, ale tutaj szybko wyjaśnię, że Matka Boża nie rzucała pociskami, tylko odbijała pociski bolszewików podczas sprowokowanej nocą potyczki przez porucznika Pogonowskiego. Odsyłam do książki, bo gdybym mogła dłużej, ale widzę tutaj niestety pani Anetka już podeszła i daje mi do zrozumienia, że muszę kończyć. Więc proszę Państwa, chciałabym powiedzieć, no bo tutaj, no proszę, proszę Państwo widzą, Anetka kiwa głową, że muszę kończyć. Więc chcę powiedzieć, że pijarzy mieli 7 drukarni na terenie Polski i w tych drukarniach były drukowane ryciny. I te ryciny przedstawiające Bogu Rodzicę Łaskawą były w każdym domu. Były przybijane do drzwi, do okien. Proszę Państwa, nie tylko, były również przybijane do wrót stajni, obór, ponieważ było rzeczą oczywistą, że Maryja potrafi sobie poradzić nie tylko z epidemiami chorób trapiących ludzi, ale również i z epidemią dotyczącą, trapiącą zwierzęta. Także mają Państwo tutaj na stoliczku wyłożone obrazki, które prosimy, żeby zostały za dobrowolną ofiarę zabrane do domów, bo proszę Państwa, od 1410 roku Maryja jest Udokumentowaną pogromicielką zarazy. A te cuda, o których nie mogę opowiedzieć, bo po prostu pani Anetka stoi i <laughs> nie dopuści mnie do dalszego głosu, to powiem, że w Polsce uzyskała tytuł również pogromicielki zarazy i wszelkiego utrapienia. Więc korzystajcie z tego, że ten cudowny wizerunek jest u was, mówię, od wszelkiego utrapienia. No ale przede wszystkim sprawy zdrowia, pandemii, żebyśmy dzięki wstawiennictwu Bogu Rodzicy Łaskawej przez ten czas mogli bezpiecznie przejść tak, jak to było w innych miastach, w innych miastach Polski. No, pani Anetka stoi, więc o Wilnie już nie mam szans opowiedzieć, ani o Krakowie, ale odsyłam do książki, bo tutaj wszystko dokładnie opisuję, bardzo, bardzo dokładnie, więc dziękuję Państwu za uwagę.